Siemaneczko ludzie, w tym odcinku będziemy nagrywać challenge broni. Jaki nam się kolor broni wylosuje, takimi musimy grać. Przed chwilą sobie jeden mecz taki zagrałem, no i mi się wylosowały epickie bronie i niestety żadnej nie było i zginąłem. Już się włącza meczyk. O, jest. No, czyli gramy broniami różowymi. Polećmy sobie na przykład na gasnące gaje. Tańczmy sobie tu coś. Już zaraz startuję. Zaraz będziemy skakać. I skaczemy. Zobaczmy, ile osób leci. No nie, no nikt nie leci. Oby dobrze poszło. Lećmy sobie może na ten domeczek. Jak będą jakieś potki albo leczonka, to by było fajnie. Tu już widzę, że są bronie jakieś. No ale nie ma fioletowej. Podnieśmy sobie pociski. Wędkę możemy zawsze wziąć. To się nie liczy. Otwieramy, wchodzimy. Szukajmy jakiejś broni. Tutaj mamy pociski. Ale pociski się tak nie przydadzą, jak nie znajdziemy żadnej broni. Proszę Epic Games, dajcie mi broń. Zamknijmy sobie drzwi. No tu jest skrzyneczka. No dobra, nie będę jej otwierał, po co? Dobra, otwórzmy te drzwi.
Dobra, rozwalmy sobie to, maciki. Więc nazbierajmy maców i pójdziemy do innego domu. Dobra, może tu coś będzie fioletowego. No nie. Bandaże się przydadzą. Ciski. Nie, przez przypadek wziąłem pompę. Trzeba ją wyrzucić, bo to się nie zgadza z challenge'em. Nie, typek, no i z kosy go na pewno nie dojadę, nie? Patrzcie. Próbuję chować. Jakbym tego grzybka podniósł. Szybko go ten czasnął. Czasniemy tu. No ty, że ty mnie jeszcze nie zabił? Podjedźmy go. Giniesz, giniesz, ginie! Co? Jak ja to zrobiłem? Co za typ? Jakiego mogłem z kosy powalić? Przecież typ to jest jakiś dziwny, na serio, co nie? No ludzie, no powiedzcie, no że nie. Ty był jakiś popierniczony za przeproszeniem, no bo on pompą mnie nie mógł dojechać, no Boże święty. Co za typek w ogóle. Jakieś leczonko sobie tu zróbmy teraz. Otwórzmy tą skrzynkę i jakieś leczonko. Ale że tym na serio mnie nie pokonał, to ja się zdziwiłem. Dobra. Bierzmy te pociski. I wybuch dom. Weźmy sobie furkę jakąś tu. O, tam widzę skrzynkę. Może coś fajnego będzie w tej skrzynce. To jest famas, ale go nie mogę podnieść. Tam były potki, zaraz pójdziemy. No, tu też nic nie ma, ale podnosimy potki.
Teraz zmienimy tego Famasa już. Zmienimy. Trzeba go wyrzucić. Bo przez przypadek mi się zmienił. Matsy przez przypadek wyrzuciłem. Trzeba je podnieść. Zmieńmy na kosa. Famasik. Ale nie możemy podnieść. Tu jest kolejny famas. Ale to nie ten odcinek, nie możemy go podnieść. Tutaj pompa. O i typek, no Boże święty, co za... A ty mi tu wparował głupi. No i patrzcie, no drugi kill z kilofa, no Boże święty. Co to za ludzie są w ogóle? Ludzie nie umieją grać w tą grę. Przecież ja dwóch typów z kilofa, typy są jakieś niepoważne chyba. No oni na serio nie umieją grać. Ale przydałoby się znaleźć jakieś leczonko, bo nic nie mamy. Może na górze coś będzie, ale że typ, no co to za typ jest w ogóle? Jakiś słabiak, no. Słabiacy grają w tę grę. Leczonko jakieś może będzie, nie. No mamy granaty, to i tak jest dobrze. Chociaż, no łatwiej teraz będzie. Zdecydowanie łatwiej. Patrzcie, co tu jest. Ja ucieknę szybko. No, wybuchło. Bum. Kabum. No już to ktoś do mnie strzela. No i zginąłem. No i tak to był bardzo dobry meczyk. No bo dwóch ludzi z kilofa, no bardzo dobrze powiem. Bardzo dobrze wypadł mi ten challenge. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nara ludzie.